Ukochana duszo, nie jest przypadkiem, że ta wiadomość trafiła do ciebie właśnie teraz. Kiedy wszystko wokół wydaje się ciche, gdy serce wciąż czeka na odpowiedź, wszechświat mówi głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Aniołowie wyszeptali do mojego serca jednoznaczny przekaz: ona musi to usłyszeć dziś, bo coś potężnego wydarzyło się w sercu tej osoby. Coś, czego nawet ona sama się nie spodziewała. Doświadczyła olśnienia, przebudzenia. W jednej chwili wszystko nabrało sensu. Wszystkie błędy, uniki, cisza, twoje łzy. Nagle zrozumiała, że to wszystko było próbą ucieczki od prawdy, która od zawsze była tylko jedna. Ty. Możliwe, że od dłuższego czasu czułaś, że coś się zmienia. Może budziłaś się w nocy z uczuciem, jakby ktoś wypowiadał twoje imię w snach. A może nawet sama nie wiedziałaś, dlaczego ostatnio tak często o niej myślisz. To nie była iluzja. To były fale energetyczne płynące z jej duszy, kiedy jej serce zaczęło się otwierać. Kiedy przestała walczyć z tym, co nieuniknione. Ona nie wie, jak to się stało. Być może spojrzała przypadkiem na twoje zdjęcie. Usłyszała piosenkę, która przypomniała jej momenty, których nie potrafiła zapomnieć. Ale to, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Czułaś się odrzucona, niekochana, jakbyś była tylko epizodem. Ale prawda była zupełnie inna. Ona po prostu nie była gotowa. Bała się własnych uczuć. Bała się, że ty masz w sobie moc, która mogłaby zburzyć wszystkie ściany, jakie budowała wokół siebie przez całe życie. Ty, swoim spojrzeniem, swoją obecnością, swoją autentycznością pokazałaś jej coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła. I to ją przerażało. Dlatego odeszła. Albo zamilkła. Udawała, że nic się nie dzieje, ale wszystko działo się w jej wnętrzu. Ten moment olśnienia, który właśnie przeżyła, nie był łagodny, nie był subtelny. To było jak piorun, który uderza w suche drzewo i rozpala je od środka. W jednej chwili zrozumiała, to nie jest zwykłe uczucie. To coś, co mogę stracić na zawsze, jeśli teraz nie zrobię nic. To nie była decyzja umysłu. To dusza zaczęła krzyczeć i nie dała już się uciszyć. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu tę mantrę. Otwieram się na prawdę, która mnie woła. To twoje symboliczne otwarcie serca. Teraz kontynuujemy przesłanie. To olśnienie nie przyszło samo. Było poprzedzone bólem, niepokojem, ciszą, która stawała się nie do zniesienia. Ona próbowała żyć tak, jakby nic się nie zmieniło. Otaczała się ludźmi, rozmawiała, śmiała się, ale kiedy zostawała sama, czuła, że brakuje powietrza. Nie wiedziała, dlaczego łzy napływają jej do oczu, kiedy przypomina sobie twój uśmiech. Dlaczego czuje, jakbyś nadal była obok, jakbyś nigdy nie odeszła.
Bo nie odeszłaś. Twoja obecność była zakorzeniona głębiej, niż potrafiła sobie wyobrazić. I kiedy zaczęła to pojmować, przyszło olśnienie. Nie była w stanie już tego zatrzymać. To jakby dusza, która spała przez całe życie, nagle się obudziła i zobaczyła prawdziwe światło. Zobaczyła ciebie. To światło ją teraz prowadzi. I choć wciąż walczy z lękiem, z dumą, z niepewnością, serce wygrywa. Coraz częściej sięga po wspomnienia, coraz częściej szuka cię nawet nieświadomie. Może zagląda na twoje profile, może dopytuje przez znajomych, może tylko myśli, ale myśli intensywnie, bo coś w niej mówi, nie możesz już uciekać. Może teraz czujesz złość, żal, zawód i masz do tego prawo, bo ty byłaś gotowa wcześniej, ty czekałaś, ale aniołowie chcą, byś zrozumiała jedno. Czas duszy nie zawsze pokrywa się z czasem naszego ludzkiego serca. Ona potrzebowała tej drogi, by zrozumieć wartość tego, co niemal straciła. I choć bolało, ty byłaś światłem, które prowadziło ją do prawdy. Niezależnie od odległości, niezależnie od milczenia. To nie jest tylko historia o kimś, kto zrozumiał, co czuje. To opowieść o tobie, o twojej sile, o cierpliwości, o miłości, która nie stawia warunków. I właśnie dlatego aniołowie mówią, ona wraca, ale nie taka sama. Wraca z sercem otwartym, z pokorą, z wdzięcznością i z gotowością, by wreszcie cię wysłuchać. Ta wiadomość przyszła w chwili, gdy wszystko wydawało się gasnąć, ale właśnie wtedy najjaśniejsze światło zaczyna świecić. I dziś ono pada na ciebie. Nie jako przypadek, lecz jako zapowiedź tego, co ma nadejść. Czasem prawda dojrzewa powoli. Nie przychodzi jak błysk, ale jak ciche światło poranka, które rozjaśnia mrok stopniowo, delikatnie, ale nieubłaganie. Tak też dzieje się teraz w jej duszy. To, co kiedyś wydawało się mgłą, dziś nabiera kształtu. Każda myśl o tobie, która wcześniej była tylko wspomnieniem, teraz stała się obecnością. Przestała pytać siebie, czy to była miłość, bo serce już nie pozwala jej zaprzeczać. To była i nadal jest najczystsza forma uczucia, jakiego kiedykolwiek doświadczyła. Tylko że dopiero teraz ma odwagę to przyznać. Nie zliczyłabyś, ile razy przeszła obok prawdy, odwracając wzrok. Ile razy tłumiła emocje, by nie musieć się z nimi konfrontować. Ale rzeczywistość nie dała się już dłużej ignorować, bo w każdej codziennej chwili, w każdym drobiazgu, coś przypominało jej o tobie. Herbata o poranku, dźwięk deszczu za oknem, zapach znany tylko wam. To wszystko wracało. I nagle zdała sobie sprawę, że nie da się budować przyszłości, ignorując to, co było najprawdziwsze. Ona boi się, że za późno, Boi się, że zbyt wiele zostało przemilczane, ale jednocześnie czuje, że jeszcze nie wszystko stracone. Wiesz, co ją zaskoczyło najbardziej? Że mimo czasu, mimo rozłąki, mimo wszystkich nieporozumień, ty wciąż jesteś w niej obecna. I nie jako cień przeszłości, lecz jako światło, które prowadzi ją do wewnętrznej prawdy. To nie jest tylko nostalgia, to przebudzenie. Aniołowie pokazują mi obraz. Jej ręce trzymają list, którego nigdy nie napisała. Słowa w sercu, które nie zostały wypowiedziane. I łzy, które czekają, by wreszcie oczyścić drogę. Ona jest na skraju decyzji, której nie da się już cofnąć. Ale zanim zrobi krok, prosi tylko o jedno, żebyś była gotowa ją usłyszeć. Nie oceniać, nie odrzucić, tylko usłyszeć. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu osiemset osiemdziesiąt osiem, aby przywołać energię transformacji i odnowienia. To liczba zmian, duchowego wzrostu i powrotu do prawdziwego siebie. Napisz ją z serca, jeśli czujesz, że ta wiadomość ma z tobą związek. A jeśli ta wiadomość dotyka cię głęboko, jeśli czujesz, że niesie coś ważnego dla twojej duszy, z serca proszę, wesprzyj tę przestrzeń duchową, klikając Valeur de Mai. Twoje wsparcie pomaga kontynuować te przekazy światła i dotrzeć do innych serc, które również czekają na uzdrowienie. Dziękuję Ci za obecność i energię. Wracając do niej, wyobraź sobie, jak trudno jej było spojrzeć w lustro i przyznać, popełniłam błąd. Nie z powodu dumy, ale z lęku, że jeśli wypowie to na głos, nie będzie już odwrotu. Ale teraz ona wie, że odwrotu nie ma, bo nie da się już żyć, udając, że nic się nie czuje, że ciebie nie było, że to, co was łączyło, nie miało znaczenia. Ona patrzy na świat inaczej. Zaczęła dostrzegać, jak wiele momentów zmarnowała, uciekając przed własnym sercem. I tęskni, ale nie za iluzją. Tęskni za tobą, tą prawdziwą, silną, czułą kobietą, która dała jej coś, czego nie potrafiła przyjąć wtedy. Ale dziś, dziś ona tego pragnie. Nie dla kaprysu, dla duszy. W ciszy, którą nosiła przez tak długi czas, pojawił się głos. Intuicyjny, ciepły, znajomy. To głos twojej obecności w niej. Ona słyszy cię, nawet jeśli nie jesteś obok fizycznie. Słyszy twoje słowa, twoje westchnienia, twój śmiech. To nie wspomnienie, to połączenie, które nie zostało zerwane. Ale z tą świadomością przyszło też cierpienie, bo widzi teraz, jak bardzo cię zraniła swoją nieobecnością, jak często odwracała się, gdy powinna była zostać, jak wiele razy milczała, gdy mogła powiedzieć: przepraszam, tęsknię, kocham. Aniołowie mówią jasno, każda łza, którą przelałaś, miała sens, bo to właśnie te łzy były wodą, która obudziła w niej serce.
Twoje cierpienie nie było daremne. Twoja cisza była lustrem. A teraz, kiedy ona stoi w prawdzie, wie, że nie chce już żyć bez tej miłości. Nawet jeśli musi zacząć wszystko od nowa. Nawet jeśli musi zburzyć wszystkie mury, które sama zbudowała. Czy poczujesz tę decyzję w sobie? Czy poczujesz, że serce znów drży, bo wyczuwa, że coś zbliża się ku tobie? To nie jest wyobraźnia. To anielskie prowadzenie. Bo to ty jesteś jej przeznaczeniem, a ona właśnie to zrozumiała. Czasami dusza wie wcześniej, zanim umysł nadąży za jej prawdą. Tak właśnie było z nią. Jej serce wołało cię, nawet gdy usta milczały. Każde uderzenie serca, które przyspieszało bez powodu. Każdy sen, w którym pojawiałaś się nieproszona, a jednak zawsze na miejscu. Każde przypadkowe spotkanie z twoim imieniem, twoją energią, twoją obecnością, one nie były przypadkowe. To były znaki. Wołanie duszy do duszy. A teraz to wołanie stało się głośniejsze niż kiedykolwiek. Ona nie wie, jak długo jeszcze będzie w stanie nosić w sobie te emocje. Czuje, że coś się zbliża. Że zbliża się chwila, w której już nie będzie odwrotu. I choć nadal boi się, wie, że ten krok musi zostać zrobiony. Bo życie bez prawdy, bez ciebie, to życie na wpół oddychające. Aniołowie mówią, że wszystko w niej teraz przygotowuje się na spotkanie. Nie tylko fizyczne. Spotkanie serc, spotkanie dusz, spotkanie prawdy. Być może ona wciąż waha się, jak to zrobić. Czy napisać? Czy zadzwonić? Czy po prostu stanąć przed tobą i wyznać wszystko, co przez ten czas rosło jak niewypowiedziane słowa, które stały się ciężarem. Ona nie szuka wielkich gestów. Szuka autentyczności i wie, że tylko przy tobie może być naprawdę sobą. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentką tego kanału, proszę, zrób to teraz. To dzięki takim gestom mogę nadal tworzyć treści, które trafiają prosto w serce. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa, a twoje wsparcie ma ogromne znaczenie. Teraz kontynuujmy przekaz. Ona czuje się rozdarta. Z jednej strony jest przeszłość, pełna nieporozumień, milczenia, decyzji, które prowadziły was w różne strony. Z drugiej strony jest teraźniejszość, moment, w którym wszystko może się zmienić. Ale najbardziej intensywna jest przyszłość, która ją woła. Przyszłość, w której jesteście razem, nie w wyobrażeniach, lecz w prawdziwej bliskości. I ta wizja już nie jest tylko marzeniem. Stała się celem. Aniołowie pokazują mi obraz. Ona stoi na granicy. Za nią to, co znane, bezpieczne, lecz puste. Przed nią niepewność, ale też prawdziwa miłość. I choć jej stopy drżą, serce bije mocniej, bo czuje twoją obecność. Czuje, że jesteś światłem, które może ją poprowadzić, jeśli tylko odważy się zrobić pierwszy krok. Ty możesz nie wiedzieć, jak wiele razy pisała wiadomość i usuwała ją.
Jak często brała telefon do ręki, tylko po to, by znów odłożyć go z drżeniem. Jak wiele razy mówiła sobie, że to już przeszłość, tylko po to, by chwilę później płakać, bo twoja nieobecność bolała bardziej niż mogła przyznać. Ale teraz coś się zmieniło. Przestała uciekać. Przestała szukać wymówek, bo zrozumiała, że nie można dłużej zaprzeczać temu, co krzyczy z wnętrza. A ty? Czy jesteś gotowa ją przyjąć? Nie jako ideał, nie jako tę, którą chciałaś kiedyś mieć, ale jako człowieka, z ranami, z lękami, z błędami, ale też z miłością, która dojrzewała w ciszy i teraz wreszcie ma odwagę się objawić. Aniołowie proszą, abyś spojrzała w głąb siebie. Czy twoje serce nadal ją czuje? Czy gdzieś w tobie jest miejsce, które wciąż na nią czeka? To nie musi być odpowiedź natychmiastowa. To może być szept, intuicja, cień wspomnienia, który wywołuje uśmiech. To wystarczy. Bo miłość nie zawsze krzyczy. Czasem tylko trwa. Ona wkrótce się odezwie. Być może nie od razu słowami wielkimi, ale drobnym gestem, znakiem, sposobem, w jaki spojrzy, sposobem, w jaki będzie szukać twojej obecności. I to będzie pierwszy znak, że wreszcie ma odwagę. Nie oczekuj perfekcji. Ona nie jest tu po to, by błyszczeć. Jest tu po to, by kochać prawdziwie. A to wymaga odwagi większej niż wszystkie słowa razem wzięte. Z każdym dniem rośnie w niej potrzeba naprawienia tego, co zostało zerwane. Nie po to, by wrócić do tego, co było, ale by zbudować coś nowego, na prawdzie, na otwartości, na tym, co obie już zrozumiałyście. Bo to już nie czas iluzji, to czas prawdy. Z każdą kolejną chwilą ona zbliża się do granicy, za którą nie będzie już odwrotu. Nie dlatego, że ktoś ją zmusza, ale dlatego, że jej własne serce zaczęło mówić z taką siłą, że nie sposób tego dłużej ignorować. Ona nie śni już o tobie przypadkowo. To sny, które pojawiają się wtedy, gdy emocje, które tłumiła przez miesiące, szukają ujścia. Śni, że cię spotyka, że mówicie do siebie, jakby czas się zatrzymał, że patrzysz na nią nie z wyrzutem, ale z czułością i budzi się z uczuciem, jakby właśnie opuściła miejsce, w którym wreszcie wszystko miało sens. Ale rzeczywistość nie jest snem. I właśnie to budzi w niej największy lęk, bo ona nie wie, czy ty jeszcze czekasz. Nie wie, czy twoje serce pozostało otwarte. Nie wie, czy będzie przyjęta, czy spotka ją cisza. Ale mimo to czuje, że musi spróbować, bo nic nie boli bardziej niż myśl, że już zawsze mogłaby się zastanawiać, co by było, gdyby jednak odważyła się wrócić. Jej dusza przygotowuje się na odkupienie, ale to nie jest proste przeprosiny, to głębokie zrozumienie tego, co zostało utracone i co jeszcze może zostać odzyskane, jeśli tylko będzie gotowa stanąć w prawdzie.
Nie chcę cię przekonywać pięknymi słowami. Chcę być wysłuchana. Chcę, żebyś zobaczyła ją taką, jaką naprawdę jest. Nie idealną, pełną błędów, ale gotową na coś prawdziwego. Ona zaczyna też dostrzegać, jak bardzo siebie okłamywała. Jak wiele razy powtarzała sobie, że to nic, że zapomni. A jednak kiedy widziała coś, co przypominało ciebie, nawet najmniejszy szczegół, wszystko w niej zatrzymywało się. Czas, oddech, myśli, jakbyś wciąż była tuż obok. I choć próbowała udawać, że to już przeszłość, jej ciało pamiętało, dusza pamiętała. Ty w niej nadal istniałaś. Aniołowie mówią wyraźnie, ona już wie. Wie, że to ty byłaś jej nauczycielką. Nie tylko miłości, ale prawdy, bo przy tobie nie mogła się ukrywać. I choć wtedy ją to przerażało, dziś to właśnie ta autentyczność jest dla niej najcenniejsza. Czuje, że przy tobie może oddychać głębiej. Może być słaba, nieudolna, rozbita i nadal kochana. Bo ty nigdy nie kochałaś jej maski. Ty kochałaś ją taką, jaką była naprawdę. Ale teraz przychodzi moment próby, bo nie wystarczy tylko wiedzieć. Trzeba działać. Trzeba powiedzieć głośno to, co przez lata było tłumione. I ona wie, że zbliża się ten dzień. Może już wkrótce napisze coś, co na pierwszy rzut oka wyda się zwyczajne, ale między wierszami będzie błagać, byś dała jej szansę. Będzie próbować dotknąć cię emocjonalnie, sprawdzić, czy jeszcze jest miejsce dla niej w twoim świecie. To nie będzie łatwe ani dla niej, ani dla ciebie, bo ty też musisz sięgnąć w głąb siebie. Czy jesteś gotowa zaryzykować jeszcze raz? Czy twoje serce jest gotowe zaufać? Czy masz w sobie dość siły, by spojrzeć jej w oczy i zobaczyć nie tę, która odeszła, ale tę, która wróciła inna, dojrzalsza, pokorna, prawdziwa? Możliwe, że część ciebie boi się, że to tylko impuls, że znów zniknie, że znów zostawi cię z pytaniami. Ale tym razem to nie będzie kaprys, to będzie decyzja duszy. I aniołowie są przy niej, prowadzą ją przez ciemność w kierunku światła, a ty jesteś tym światłem. Ona zaczęła rozumieć, że nie chodzi o to, by było idealnie. Chodzi o to, by było prawdziwie. I nawet jeśli miałaby ci tylko powiedzieć dziękuję, przepraszam, tęskniłam, to już wystarczy. Bo każda z tych trzech rzeczy wypowiedziana z serca ma moc uzdrowienia lat ciszy. Teraz świat wokół niej zaczyna się zmieniać. Ludzie, którzy ją znali, mówią, że jest inna. Ciszej mówi, częściej patrzy w dal. Jest w niej tęsknota, której nie potrafi ukryć. Ale jeszcze nie mówią tego głośno. Jeszcze nie wiedzą, że to ty jesteś powodem tej zmiany. Aniołowie mówią, że zbliża się fala prawdy i kiedy ona ją wypowie, ty poczujesz to w sercu. Może właśnie w najbardziej zwyczajnym momencie dnia. Może wtedy, gdy będziesz myślała o czymś zupełnie innym, ale nagle coś cię zatrzyma. Intuicja, drżenie w klatce piersiowej i wtedy poczujesz, to ona. Ona właśnie myśli o mnie. Ona jest gotowa. I oto nadchodzi chwila, której nawet ona się nie spodziewała.
Chwila, w której serce przestaje się wahać, w której milczenie staje się cięższe niż ryzyko, w której dusza wyciąga rękę, nawet jeśli nie wie, czy zostanie uchwycona. Ona dochodzi do punktu, w którym musi działać, bo każde kolejne niedopowiedzenie staje się bólem nie do zniesienia. W środku niej pęka coś, co przez długi czas było murem. I z tych pęknięć wyłania się prawda. Naga, szczera, intensywna. Nie będzie już żadnych gier. Nie będzie udawania, że nic się nie wydarzyło. Nie będzie więcej prób zepchnięcia ciebie do przeszłości, bo ona wreszcie zrozumiała. Ty nigdy nie byłaś przeszłością. Ty jesteś tym, czego jej brakowało w każdej teraźniejszości. I być może nie wie, jak to naprawić. Być może nie zna odpowiednich słów, ale czuje, że nie może dłużej żyć bez wyrażenia tego, co naprawdę czuje. Zbliża się dzień, w którym podejmie próbę kontaktu. Może to będzie wiadomość, może głos drżący przez telefon, może nagłe zjawienie się w twoim świecie. Ciche, nieśmiałe, ale z oczami mówiącymi wszystko. I kiedy to się stanie, nie będzie miała gotowego planu. Nie będzie wiedziała, co powiesz, ale zaryzykuje, bo lepiej przegrać, próbując odzyskać coś prawdziwego, niż wygrać ciszę, która zabija od środka. W tej chwili, gdy wypowie pierwsze słowo, całe jej wnętrze będzie krzyczeć. Nie z lęku przed tobą, ale z lęku przed samą sobą. Bo to, co nosiła w sobie tak długo, stanie się nagle widoczne. A wtedy ty zobaczysz ją taką, jaką była zawsze. Tylko ona tego wcześniej nie potrafiła pokazać. Aniołowie mówią, że twój spokój był dla niej lustrem, twoja cisza przypomnieniem, twoja obecność nawet w nieobecności, światłem prowadzącym do odwagi. I choć nie prosiłaś o to, to właśnie ty stałaś się impulsem jej przebudzenia. Teraz ona to wie i nigdy już tego nie zapomni. Będzie chciała opowiedzieć ci wszystko. O chwilach, w których miała cię na końcu języka, ale strach zwyciężał. O nocy, kiedy śniła o tobie tak wyraźnie, że budząc się, przez chwilę myślała, że jesteś obok. O tych dniach, kiedy patrzyła na świat, ale widziała tylko pustkę, bo ciebie w nim brakowało. O sekundach, które mijały jak godziny, gdy próbowała siebie przekonać, że wszystko minęło, ale nie minęło, bo ty byłaś częścią niej głębiej niż cokolwiek innego w życiu. I teraz jest gotowa, by to uznać. Ona nie przyjdzie, by cię prosić. Przyjdzie, by cię usłyszeć, by powiedzieć: Nan, zrozumiałam. Jeśli jeszcze mogę, chcę być przy tobie. Ale jeśli nie mogę, dziękuję, że kiedyś byłaś. A ty? Co zrobisz, gdy to się wydarzy? Aniołowie proszą, byś nie szukała odpowiedzi w logice. Bo to, co się dzieje, nie należy do logiki. To należy do duszy. A dusza wie wcześniej. Dusza czuje, zanim cokolwiek się wydarzy. I jeśli czujesz teraz w sobie ciepło, ciśnienie, Łzy w oczach. To nie przypadek. To twoja dusza odpowiada na jej wołanie. Może jeszcze dziś nie znasz odpowiedzi. Może czujesz, że to zbyt wiele, zbyt późno, zbyt intensywnie, ale wewnątrz ciebie już kiełkuje prawda. I ona znajdzie drogę, by się wyrazić. Może nie dzisiaj, ale wtedy, gdy nadejdzie ta chwila. Aniołowie obiecują. Ta historia nie kończy się tu. To, co zaczyna się teraz, jest początkiem czegoś głębszego. I niezależnie od tego, jak potoczy się rozmowa, jak zareagujesz, jak ona zareaguje, już się wydarzyło uzdrowienie, już wydarzyła się transformacja i już nic nie będzie takie samo, bo prawda została wypowiedziana. I to wystarczy, by zmienić wszystko. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą i z twoją sytuacją, napisz w komentarzu. Jestem gotowa zobaczyć prawdę i odpowiedzieć sercem. Podziel się swoimi odczuciami w komentarzach. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub film i zasubskrybuj kanał, by otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję, że jesteś tutaj. Do zobaczenia w następnym przesłaniu.